Jestem w ciąży.
Ale w ciąży nie można leczyć zębów.
A kto tak powiedział? To mit, który przetrwał pokolenia. A jaka jest prawda? Zaniedbania w jamie ustnej mogą wpłynąć na cały przebieg ciąży. Nieleczone infekcje w jamie ustnej mogą prowadzić do skrócenia trwania ciąży, a nawet jej zakończenia. Bakterie z chorych zębów mogą przenikać do płodu i negatywnie wpływać na jego rozwój, co może skutkować niską wagą urodzeniową. Zmiany hormonalne w ciąży mogą nasilać stany zapalne dziąseł, co jest powszechnym problemem u przyszłych mam. Nieleczona próchnica, stany zapalne, krwawiące dziąsła to nie są drobiazgi, to ryzyko wielu komplikacji okołoporodowych. Tak, można leczyć zęby w ciąży. Tak, można robić znieczulenie. I tak, można bezpiecznie wykonać RTG z osłoną, jeśli jest konieczne. Najlepszy moment? Drugi trymestr. Ale pamiętaj, że każda sytuacja jest inna, dlatego już teraz umów się na bezpieczną wizytę. Zapraszamy.